Witam Was na podcaście Rzucaj Nie Gadaj. Dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z gościem, który tworzy własne gry. I stworzył ich już całkiem sporo. I oddaję Tobie głos, żebyś mógł się przedstawić.
Cześć, jestem Michał i tworzę gry na fanpage'u RPGuPolaka. Miło mi.
No i to taka podchwytliwa nazwa, bo RPGuPolaka, a większość gier tworzysz po angielsku.
Tak, zgadza się. Pierwsze gry, dwie, które wypuściłem prawie że rok temu równo, stworzyłem po polsku, a następnie wszystko w zasadzie pisałem po angielsku. I ostatnio na jakimś fanpage'u ktoś mi wspomniał właśnie, dokładnie było to samo pytanie. I oczywiście musiałem, jakby zmobilizowałem się do przetłumaczenia jednej gry z angielskiego na polski przez to.
No właśnie, jest przetłumaczona, ale trochę ukryta, trochę trzeba się naszukać tej przetłumaczonej gry, a mowa tutaj o They Among Us, czyli no właśnie, połączeniu Archiwum X z czym jeszcze? Jakie były inspiracje? Co to za gra? Opowiedz nam o niej w takim razie, jak o niej wspomniałeś.
Tak, to jest chyba moja największa gra, jeżeli chodzi o objętość i chyba jakieś zasięgi. Tak, Archiwum X oczywiście to jest pierwsza rzecz i głównie ze względu na Archiwum X ją tworzyłem, ale drugą taką główną inspiracją jest serial Supernaturals. Trochę inny, ale dalej ten motyw przewodni pary głównych bohaterów, która jeździ przez kraj i rozwiązuje różne tajemnicze zagadki i jest tam. Dodatkowo, w zależności od tego, jak ktoś chce w to grać, gra jest na tyle otwarta, że można grać bardziej w kierunku Men in Black, czyli bardziej pulpowo, a można grać właśnie w stylu Archiwum X, gdzie dwójka agentów rozwiązuje sprawy związane z obcymi. I obcymi mówimy o obcych z poza ziemi, oczywiście. I jest to gra przeznaczona, co jest chyba dosyć nietypowe, dla mistrza gry i dla dwójki graczy. Jest to jakby target. Można grać z jedną osobą, są nawet opcjonalne zasady co do tego. Z trójką graczy na pewno da się grać, ale trzeba podkręcać już samemu trudność, a właśnie takim targetem postanowiłem właśnie, że trochę tak designowo będzie dwójka graczy.
No właśnie, bo tych gier trochę jest. My rozmawialiśmy o grze, no, która trochę jakby w kolejności wydawania to chyba przedostatnia albo przedprzedostania, z tego co pamiętam. A wszystko zaczęło się od inicjatywy 3 po 3, tak? W której wyszedł Rolnik sam w dolinie.
Tak.
3 po 3 z tamtego roku to była taka tym game jam, który rozpoczął moje pisanie gier. Zawsze chciałem to robić, tak jak pewnie dużo osób, ale nigdy się za to nie zabrałem. Tak zawsze była ta blokada zaczęcia pisania. I jakoś rok temu udało mi się zebrać w zasadzie dwie rzeczy, wtedy dwie gierki wydałem. Co mnie zmotywowało wtedy, to jednym z warunków przystąpienia była niska, były chyba tylko 3 strony, na których trzeba było umieścić swoją grę. Nie wyobrażałem sobie pisania gry na 50 stron wtedy, zresztą teraz też sobie nie wyobrażam, jeszcze nie mam takich umiejętności, ale te 3 strony wydawały mi się akurat i tak mi się to spodobało, że po pierwszych tych dwóch gierkach, które były całkiem spoko przyjęte, zacząłem pisać dalej. Na kolejne game jamy tak naprawdę to chyba największą frajdę mi sprawia. No i tych gier już jest teraz, widzę, 9. No, trochę się tego zebrało.
No właśnie, tak byś opowiedział o może nie wszystkich, chyba że chciałbyś, bo one nie są, jakby to ładnie powiedzieć, tego samego typu, bo mamy gry od śpiewających wikingów po symulator rolnika, czy diabelską kuchnię, tak jakby ten rozpiętość tematyczna gier, czy ostatnie koty, tak, które gdzieś tam mam w swojej półce do zagrania, bo układ sam gry, szczególnie ta druga strona po prostu jak dla mnie mistrzostwo w kilku krokach dosłownie pokazuje, jak grać i co robić, więc no wygląda to naprawdę świetnie.
Akurat koty rzeczywiście były szczególną grą, bo tak jak jest w opisie, została stworzona podczas korporacyjnych spotkań, gdzie byłem oczywiście tylko osobą słuchającą. Ale jeżeli chodzi o gry, to rzeczywiście rozpiętość jest bardzo duża. I w zasadzie o trzech grach mógłbym powiedzieć troszkę więcej, bo z nich jestem chyba najbardziej zadowolony. Pierwszą grą to jest Troll Keepers. To jest gra broszurowa, więc można sobie ją po prostu pobrać, wydrukować. I o ile design mechaniczny jest tam troszeczkę przekombinowany, tak robiłem ją już ponad rok temu, poprawiłbym ją w jakiś sposób. O tyle dostałem całkiem fajny feedback, jeżeli chodzi o przyjęcie. A gra się tam, ja też nawiązywałem do takich klimatów anime, gdzie gra się małymi dziećmi z tajemniczej wioski i dzieci, ich los jest dosyć no, może źle się skończyć generalnie, ich jakby przeznaczenie nie jest najlepsze i walczą trochę z tym losem, walczą trochę ze starszyzną wioski. I wszystko starałem się upakować właśnie na tej broszurze w formacie A4. Wydaje mi się, że całkiem nieźle to przyszło. Co więcej, ostatnio cała linia jest rozwijana po francusku. Szkoda, że nie ma tłumaczeń na angielski. Jedna osoba nie dość, że przetłumaczyła na francuski, to jeszcze tworzy przygody do tego osobne. To jest akurat ciekawe.
No właśnie wiedziałem, że ta francuska wersja bardzo mocno się rozbudowała.
Tak. Osoba pisze do mnie dosyć regularnie, jesteśmy w kontakcie. Niestety nie znam francuskiego, <laughs> więc sam chciałbym zagrać w te inne przygody. I tak, to jest jedna gra. Druga gra to jest oczywiście They Live Among Us, jakby najbardziej popularna i najbardziej jestem z niej zadowolony. Ona jest najdłuższa, bo ona tam ma około 20 stron, ale to jest jakby w pełni grywalny, według mnie jakiś system, do którego cały czas testuję dodatek, który w zasadzie ma drugie tyle objętości. No jestem dumny, że byłem w stanie taką długą, dużą grę. Ja wiem, że dla niektórych 20 stron to nie jest dużo. Dla kogoś, kto robi to od roku i nie ma powiedzmy jakichś umiejętności związanych z tym, jest to spore osiągnięcie. Poza tym było to bardzo dobrze przyjęte.
No, 24 strony można powiedzieć nawet.
24, tak. Ale jest bardzo dobrze też była przyjęta. Dużo osób do mnie pisało potem, bardzo, bardzo komplementując różne tam rzeczy. Przede wszystkim ten design jest tam najbardziej element, z który mi się spodobał przy pisaniu tego, to był oczywiście samochód i wszystko związane z samochodem, bo zawsze ten samochód klasyczny, na przykład w Supernaturalsach, to był chyba Chevrolet Impala, który był bardzo taki charakterystyczny. No i trzecia gra w zasadzie, a w zasadzie to nie jest gra, tylko moduł.
Jeszcze warto może powiedzieć o właśnie tej grze, o której przed chwilą wspomniałeś, że ona cała też jest utrzymana w takiej stylistyce czy to pixel artowej, nie wiem, czy to tak można nazwać, ale takiego grafik lat 80., 90., tych wczesnych konsol czy komputerów, tak?
Tak, dokładnie, tak jak i to, i czcionka, tak, wszystko jest dokładnie tak samo stylizowane. Wyjątkowo mi się to spodobało i wydaje mi się, że całkiem, całkiem też zostało to nieźle przyjęte.
Ale przerwałem tobie, mówiłeś o kolejnej grze.
A tak, kolejna gra. Tak, w zasadzie nie gra, tylko moduł. Tutaj nie mówimy już o jakimś spisie zasad, co procedur. Jest to moduł może nietypowo OSR-owy, bo można tam pewnie różne fantazy na tym zagrać. To ostatnia rzecz, którą wypuściłem do tegorocznego 3x3, czyli Kingdom of Poco. I to jest też broszura.
A4. Wydaje mi się, która ma bardzo dużo fajnych procedur i bardzo dużo rzeczy można tam z tego podziałać. Powiedziałbym nawet, że można zagrać tam jednostrzała. Jakby założenie jest bardzo proste. Piracki moduł, jest wyspa, jest skarb. Ale umieściłem tam parę dodatkowych rzeczy, parę procedur tak, typu zegar śmierci, czyli jakieś wydarzenie, które może zmienić losy wyspy. Oczywiście opcjonalne. I dużo innych rzeczy, które wydaje mi się, że jest tego na tyle, że można zagrać jednostrzała, a można nawet krótką mini kampanię poprowadzić tylko i wyłącznie jakby na tej wyspie. I jestem z tego jakoś bardzo dumny, bo tak designowo wygląd, wydaje mi się, że to jest najlepszy produkt, który do tej pory wypuściłem.
Powiem ci, jak ja rzucałem okiem, to miałem bardzo mocne skojarzenie, pomimo tego, że tutaj, jak pisałeś, że tutaj ta inspiracje morgbrogowe, Pirat Borg ogólnie, to powiem ci szczerze, jak ja to zobaczyłem, to miałem skojarzone z pewnym anime, dosyć dobrze znanym o piratach. Nie wiem, czy kojarzysz.
Oczywiście kojarzę, aczkolwiek
I tak się zastanawiałem, czy może właśnie jakąś tam daleką inspiracją był One Piece.
nie lubię, nie. Tutaj muszę powiedzieć, że nie. Nie mówię, że nie jest to w jakiś sposób podobne, ale osobiście tytuł One Piece'a, jak nie jestem wielkim fanem i oprócz kilku odcinków, a wiem, że to do tej pory wychodzi.
Tak.
Tak, także widziałem was 3-4 odcinki i nie jestem fanem. Nie zachwycił mnie Pirate Borg, którego akurat gram, więc nie jestem tam mistrzem. Ta prostota jednak jest tam zachwycająca, ten klimat i w zasadzie po jednej sesji stwierdziłem, wyrzuciłem poprzedni projekt, który robiłem na 3x3, do którego może wrócę, bo już 5 stron rozpisałem i stwierdziłem, że zrobię taki mały moduł. Więc tak to wyglądało.
Ale trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o wygląd, to ta broszurka tak naprawdę składana wręcz jak ołtarzyk ma kilka ciekawych elementów, na przykład po złożeniu, tak, pojawia nam się skrzynia, co powiem szczerze, wywołało uśmiech na mojej twarzy, gdy zobaczyłem, że to jednak przemyślałeś też nie tylko pod względem PDF-u, a pod względem też potencjalnego druku, tak? Jak to będzie wyglądało.
Przede wszystkim pod tym <laughs> względem, szczerze powiedziawszy, przemyślałem. Dlatego ja lubię grać w takie broszurki. Jestem na przykład dużym fanem broszur do Mothershipa. I zwyczajnie uważam, że taką broszurkę można sobie wydrukować. Tak? Niestety nie mam takich rzeczy wydrukowanych, żeby komukolwiek móc je rozdać. Może kiedyś się uda. Ale próbowałem, testowałem, drukowałem. Nie wygląda to źle, więc jakby chciałem... Zawsze można przyjść na sesję z taką fajną broszurką, która rzeczywiście w ciekawy sposób wygląda, przynajmniej ta skrzynia. No i tu też jestem zadowolony z siebie, no bo to w tym Game Jamie nie można było nic sobie generować, że tak powiem, przez AI, więc to też było jakieś dodatkowe wyzwanie dla mnie, żeby coś zrobić.
A, czyli wszystkie te grafiki są rysowane przez ciebie ręcznie.
Tak, tak.
No to powiem ci szczerze, wow.
Przy czym
Szczególnie ten pirat Poco, Pirato Papuga, czy właśnie skrzynia, naprawdę fajnie to wygląda.
tak, przy czym nie jestem rysownikiem, więc tak naprawdę <laughs> skrzynia czy pirat, można powiedzieć, że zajęło mi najwięcej czasu z tworzenia wszystkiego i wiele prób, wiele prób.
Powiem ci tak, chciałbym być takim nierysownikiem jak ty. <laughs> Bo naprawdę ładnie to wygląda.
Nie, też jestem właśnie z tego dumny i też się cieszę. Także polecam oczywiście wszystko można sobie pościągać, posprawdzać i chętnie usłyszałbym jakiejś opinii, bo to jest najważniejsze dla mnie.
No właśnie, ale gdzie to można pościągać, gdzie to można posprawdzać, gdzie pisać te opinie? Powiedz mi coś więcej.
O tak. Przede wszystkim na wszystko można trafić przez fanpage'a RPGuPolaka. Można mnie znaleźć na itchu, RPGupolaka tak samo, .itch, .io, no i będę na drive-thru. Mam nadzieję, że pod tą samą nazwą już niedługo. Więc wydaje mi się, że można. Jak ktoś chce, to może znaleźć, a w szczególności po tym podcaście, mam nadzieję.
Oczywiście wszystkie linki będą też w opisie, ale jakby się wam nie chciało klikać i chcielibyście poszukać na własną rękę, to dostaliście instrukcję. I powiedz mi, można to kupić, to jest w formie darmowej, zapłać ile chce, jak to wygląda?
Zazwyczaj wszystko jest w formie zapłać ile chcę, więc wszystko można pobrać za darmo. Powiedziałbym, że najważniejszą <laughs> dla mnie zapłatą byłoby jakiś komentarz, zostawienie właśnie jakiejś opinii, czy napisanie, że po prostu ktoś w to zagrał, bo to jest chyba najcenniejsze i jako jakiemuś twórcy, tak można już tam powiedzieć. Chyba z tego mam największą satysfakcję właśnie, jak ktoś mi pisze, że chce w to zagrać, albo zagrał, albo daje feedback swój, tak jak można coś usprawnić. To jest naprawdę przyjemne i jakoś tak Wydaje mi się, że to jest główny cel, dla którego to robię.
No i powiedz mi, gdzie ten feedback kierować? Pisać komentarze ci na Itchu, na DriveThru, czy na fanpage'u? Gdzie są dla ciebie cenne, gdzie chciałbyś, żeby się pojawiały, czy jak to wszystko robić? Wiesz, bo to czasami jest tak, że te małe rzeczy ktoś ściągnie, nawet nie pomyśli, czy nie wpadnie mu do głowy, że miło by było zostawić komentarz, że ściągnął, fajna, dobra robota. Gdzie to dla ciebie byłoby najcenniejsze, gdybyśmy tak powiedzieć, że gdzie można cię najbardziej docenić? Jakby wpłacić, oczywiście kupić z odpowiednią opłatą to jedno, no ale chcę zostawić ten feedback, to pytanie, no właśnie, gdzie najlepiej?
Wydaje mi się, że najlepiej zostawiać feedback w komentarzach. Znaczy, to jest tak, jak ktoś chce napisać miłe słowo, oczywiście najlepiej zrobić to w komentarzach pod grą. Jeżeli ktoś chciałby porozmawiać o grze, tak, o designie gry, trochę więcej czasu poświęcić na samą rozmowę, albo po prostu spotkać się, porozmawiać, to najlepiej przez Facebooka do mnie pisać, bo ja też zawsze staram się odpisywać i no, jestem też otwarty, tak jak mówię, na rozwój tych różnych gier, bo widzę możliwości już po roku, jak mógłbym na przykład stare gry pozmieniać, jakąś nową wersję rozpisać, więc jak ktoś chce rzeczywiście więcej porozmawiać, najlepiej w ten sposób, no albo na Discordzie, tak? Często jestem oczywiście na Rzucaj Nie Gadaj na Discordzie, to zazwyczaj codziennie sprawdzam. No i też jestem na Dobrych Rzutach, bo w zasadzie to są dwa miejsca, gdzie jestem na Discordach. Też można tam do mnie zagadać, a mój nick to Papcio. Także też zapraszam.
Też wrzucimy w razie czego nick w opisie, żeby jak ktoś chciał, żeby mógł sobie na spokojnie ciebie znaleźć. Przechodząc dalej, ja bym chciał jeszcze zapytać o tą grę o wikingach, bo to było coś, co mnie naprawdę zainteresowało. Co prawda ja ze śpiewaniem mam no takie no słabe doświadczenia i słabe umiejętności, ale powiedz mi, o co w tej grze chodzi dla osób, które nie miały jeszcze okazji zobaczyć?
W ogóle uważam, że ta gra ma bardzo wysoki potencjał, jeżeli chodzi o imprezy. Ona też została stworzona na Game Jam. W ogóle bardzo lubię brać udział w tego typu inicjatywach. I to był taki spontaniczny chyba przez Łukasza Kołodzieja prowadzony, gdzie trzeba było skonstruować grę, gdzie nie używa się kostek. Czyli trzeba mieć jakiś inny sposób rozstrzygania fikcji. I w tej grze, a w zasadzie sam klimat można by użyć do czegokolwiek innego rozwiązania. Mistrz gry opowiada, co się dzieje. Jest taka normalnie wymiana zdań pomiędzy graczem a mistrzem gry, ale jeżeli gracz nie zgadza to za pomocą słów piosenek może zmienić fikcję. Wystarczy, że dopowie słowa piosenki, cytat z piosenki. Nie musi, oczywiście ze śpiewaniem jest różnie, ale można się oczywiście też posiłkować jakimiś tekstami z internetu. Nie chodzi o to, żeby tutaj przestrzegać bardzo jakby zasad bardzo, bardzo regulaminowo. I wystarczy, że dopowie tekst piosenki, który może zmienić rzeczywistość w jakiś sposób, tak? Chyba najlepiej byłoby podać przykład.
Ja słucham, właśnie czekam.
Z przykładem będzie trudniej. Musiałbym sobie znowu otworzyć grę, ale ona też jest chyba po angielsku, z tego co pamiętam, wrzucona.
Tak, też.
Więc nie chcę teraz zrobić tutaj, nie, chyba nie znam na tylu piosenek. Sam mam problem tak naprawdę z pamięcią do piosenek, więc to jest tym bardziej ciekawe, że stworzyłem tego typu grę. Ale każdy sobie wyobraża piosenkę, gdzie na przykład refren mówi o tym, że nie, nie pozwolę, coś tam, nie, nieważne, nie będę wchodził, to jest, nie wchodźmy w to, który neguje
Nie, może wejdźmy właśnie.
w jakikolwiek sposób neguje to, co się dzieje, tak? Albo na przykład zmienia, używając, nie wiem, popularnej piosenki, nie wiem, Widziałam orła cień, tak? Można sobie wtedy zmienić fikcję w ten sposób. O, to jest dobry przykład, gdzie nagle do fikcji wrzucamy gigantycznego orła, takiego na przykład jak używał Gandalf, i można sobie nim lecieć gdzieś tam, tego typu rzeczy. Więc wydaje mi się, że gra ma duży potencjał właśnie imprezowy, ale nie jest łatwo namówić ludzi przez tą barierę oczywiście śpiewania. Polecam nawet nie śpiewać, co wyszukiwać cytaty. Też powinno być to całkiem fajna zabawa. Także, no i oczywiście jest to wszystko w klimatach wikingów i fantasy, ale i co więcej glam rocka, <laughs> ale można to równie dobrze przełożyć na cokolwiek innego.
Ta gra była testowana w warunkach alkoholowych właśnie podczas grania, czy...
Ta gra była raz testowana tylko i wyłącznie. Tak, nie były to warunki, nie piliśmy wtedy tylko soku, <laughs> więc tak, była raz testowana przy alkoholu i wyszła nie najgorzej. Znaczy, <laughs> można się spodziewać, że było dużo śmiechu. Typowo, znaczy polecam na jednostrzał oczywiście, najlepiej taki, którego się potem nie pamięta przez jakiś czas.
<laughs> Ja rozumiem. Graliśmy w grę jaką? No nie pamiętam.
No dobra, no powiedz mi tak, powiedz mi, jakie mamy plany, jakie są plany na przyszłość, bo domyślam się, że na tym nie kończysz. Mówisz, że lubisz te game jamy, pytanie, czy masz jakieś na oku, czy jest coś takiego, co planujesz, przygotowujesz się do niego, coś większego, ten zinowy na początku roku, czy coś innego masz? Może do czegoś już się przygotowujesz i możesz nam zdradzić.
Na pewno się przygotowuję do One Page Game Jam, który jest na Itchu. Niedługo będzie, za kilkanaście dni chyba wystartuje. Więc do tego zacząłem już coś tworzyć, ale to też będzie, no tak jak nazwa wskazuje, coś krótkiego, jakaś broszurowa gra. Nie chcę zdradzać co, bo ze mną jest czasami tak, że tworzę jakąś grę, nie idzie mi i nagle wpadam na jakiś lepszy pomysł i po prostu przeskakuję niestety. Jeżeli chodzi o jakieś dłuższe tytuły, też się coś tworzy, ale tak jak mówię, nie ma nic na razie mną. Moim głównym planem jest dokończenie dodatku do They Live Among Us. Tak naprawdę zostało mi jeszcze dotestowanie jednych zasad i powinno to wyjść jeszcze w ciągu lata. I w zależności od tego, jak to zostanie przyjęte, jak, że tak powiem, będzie zainteresowanie, to zastanowię się jeszcze, czy czegoś do tego nie dopisać. Nie spodziewałem się, że na początku nie myślałem, że chciałbym coś takiego zrobić, ale nawet ty mi zasugerowałeś raz, zresztą nie tylko ty, że fajnie byłoby, jakby agenci w jakiś sposób się rozwijali, jakby nie ograniczyć się tylko do jednostrzałów, ale można by na przykład jakieś mini kampanie do tego stworzyć. A gra obecnie nie przewiduje czegoś takiego za bardzo. I zastanawiam się nad zrobieniem jakiejś takich prostej procedury, którą można by inkorporować do obecnego rozwiązania. Więc tak, planów i pomysłów mam bardzo dużo. Z czasem jest zawsze gorzej, dlatego staram się wybierać to mądrze, co tworzę. Więc tak jak mówię, dokończenie dodatku, gra broszurowana One Page Game Jam, może coś więcej broszurowego, bo lubię ten format.
Też mi się bardzo podoba, szczególnie, że można właśnie potraktować to jako alternatywę w momencie, kiedy wiemy, że sesja, jakaś nasza kampania nie wyjdzie, a chcemy zagrać coś, tylko na przykład z mniejszą liczbą osób, to takie gry sprawdzają się idealnie, bo wszyscy mogą je przeczytać dosłownie w 15 minut i zrozumieć.
Dokładnie, dokładnie. Plus sama idea takich otwartych modułów, których można użyć w różnych systemach, też jest mi dosyć bliska. Co prawda to nie jest już wtedy, nie jest wtedy już jakiś zamknięty system, no ale projektowanie jakby prostych mechanik też nie jest takie właśnie proste do końca. To trzeba je dobrze przetestować. Zresztą sami wiecie ze swoich też broszurowych gier, że to pewnie nie jest do końca takie oczywiste i proste. Mam wrażenie, że czasami właśnie najtrudniej jest zaprojektować coś, co jest naprawdę prostego i działa, niż bardzo złożone systemy, gdzie liczb i statystyk i wszystkiego jest bardzo, bardzo dużo.
No tak, jest pewna, jakby to powiedzieć, zależność, że jak jest dużo tej mechaniki i popełni się mały błąd, to go nie widać. Jak jest mało mechaniki i popełni się mały błąd, no to mocno go widać, więc tutaj rzeczywiście coś jest z tym, czym mówisz, czym mniej mechaniki, tym ona musi być bardziej przemyślana i przetestowana. A jak rozmawiamy o mechanikach, w twoich grach pojawiają się różne. Przynajmniej takie odniosłem wrażenie, że troszeczkę Bladesów, troszeczkę bardziej otwartych. Czy masz jakąś taką domyślną, że jak tworzysz grę, zawsze zaczynasz od niej myśleć i projektować grę, czy raczej dobierasz mechanikę pod konkretny system? Jak to właśnie u ciebie wygląda? Bo tak jak przeglądałem, czytałem, nie jest to jednorodne.
To prawda, bo też gram w różne gry, więc jakiś tam powiedzmy zasób tych różnych mechanik mam. Projektuję gry zazwyczaj dla siebie, tak? Jakby to jest zresztą dobra chyba praktyka, żeby projektować gry pod siebie jako mistrza gry. I mam coś takiego, że jako gracz bardzo jestem teraz w fazie OSR-owej. Tu pozdrawiam oczywiście Dobre Rzuty, bo tam mocno cisną te tematy, dzięki nim odkryłem w ogóle ten nurt, powiedzmy. Ale jako mistrz gry z kolei, może to nie jest PBTA, ale Forged in the Dark, czyli właśnie Bladesy, Scum and Villainy, tego typu klimaty. Dużo lepiej mi się to prowadzi i jak myślę o grach, to trochę zaczynam wchodzić w tym kierunku, czyli pozycjonowanie, jakieś tam ryzyko, jakieś oczywiście ekwipunek, który jest z Bladesów wzięty. Są to na tyle dobre rozwiązania dla mnie, że automatycznie zaczynam o nich myśleć w ten sposób. Ale staram się jakby też być otwarty na inne rzeczy, inne rozwiązania. Ale tak, jakby w tym kierunku zazwyczaj moje myśli idą na początku i potem ewentualnie je modyfikuję, no bo przeniesienie całej mechaniki, powiedzmy, byłoby dosyć karkołomne, jak chce się robić dosyć małe gry.
No to w takim razie mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić wszystkich na twoje social media. Wszystkie linki będą pod spodem, więc możecie sobie śmiało poklikać albo po prostu poszukać w sieci, bo pamiętajcie, że jak sami szukacie przez wyszukiwarki, przez różnego rodzaju lupki na różnych serwisach, to tym samym też pozycjonujecie twórców, więc jeżeli chcecie wesprzeć właśnie tutaj RPGuPolaka i chcecie, żeby inni ludzie łatwiej na niego trafiali, to wpisujcie po prostu albo nazwę gier, albo nazwę samej inicjatywy i to też pomaga, a to nic nie kosztuje, więc możecie kogoś wesprzeć, zrobić dobrze algorytmowi, a twórca dzięki temu dotrze do większej ilości osób. Dziękuję Tobie bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że przy kolejnych projektach również znajdziesz chwilę, żeby porozmawiać i opowiedzieć nam o nich. Tym bardziej, że mam już swój jeden upatrzony z twojej stajni, na który czekam. Zapowiedź trochę już jakiś czas temu wrzuciłeś, więc tak jak mówiłeś, dodatek do tej, ten morski, z tego co pamiętam, właśnie taki, w takich klimatach. Nie chcę nazwy przekręcić.
They Swim Among Us, czyli
O, dokładnie tak.
tak. Liczę, że już niedługo wyjdzie. Bardzo dziękuję za zaproszenie, za możliwość porozmawiania i liczę, że jeszcze kiedyś też porozmawiamy o kolejnych tytułach.
Dziękuję w takim razie bardzo za rozmowę i do usłyszenia.
Cześć.